Dzisiaj jest Dzień Edukacji Narodowej, tak bardzo ważnym dniem dla nauczycieli, dla całego grona pedagogicznego. Przede wszystkim dziękujemy im za ten trud, za tą misję, którą sobie wybrali, przede wszystkim za wychowywanie przyszłego młodego pokolenia Polaków, za tą pełną edukację, która ostatni czas pokazywała, była utrudniona, gdzie praca zdalna była niemożliwa, a stała się normalnością i to było przede wszystkim z myślą o młodzieży, z myślą właśnie tego też między innymi Liceum Ogólnokształcącego Jana Dąbrowskiego w Kutnie, które cieszy się niezwykle dobrą opinią, gdzie uczniowie z chęcią tutaj chcą przychodzić się uczyć, a później chcą spełniać swoje marzenia, czyli iść dalej, studiować wymarzone kierunki, ale dla nauczycieli przede wszystkim wielkie podziękowania za wysiłek, za trud, za tą cierpliwość i za to, że uczniowie, młodzież może zawsze na nich liczyć.